Cześć siemanko, witam Was serdecznie na moim kanale. Nowy odcinek, nowe miejsce. Pierwszy raz na łowisku Stawy Kulesza. Z jakiej racji tu jestem? Ano z takiej racji, że startuję w ten weekend w eliminacji Meusa. Zawody dwudniowe, sobota, niedziela. U! Wędkę zabierało. <laughs> Już przed zawodami bym był stratny, holujemy. No i mamy takiego małego ananasa i wędka by popłynęła. Coś ostatnio muszę uważać na te wędki. No, więc tak jak mówiłem, dwa dni zawodów. Dzisiaj jesteśmy na treningu, jesteśmy we dwóch, więc podejście mamy takie, żeby dobrać się jakoś do tej ryby, zobaczyć, na co ona tutaj reaguje, bo nigdy wcześniej tutaj nie byliśmy. Nie wiemy za bardzo, jak tutaj łowić. Podejście proste. Już Wam pokazuję, co ja mam. Czyli tak, umówiliśmy się, że ja dzisiaj bombka tylko kukurydza, tylko kukurydzą strzelam. A jeżeli chodzi o metodę, ja tutaj zostaję przy ciemnym pelecie z dodatkiem. Tutaj mam czwóreczki trochę na wygrubieniu. Wziąłem sobie też w razie co ósemki nasypałem, jakbym chciał spróbować waglera czy slowa. No ale na razie jeszcze, na razie to zostaje w bezruchu. Wędkujemy sobie blisko, no trochę ponad godzinkę. I tak, ja sobie obrałem bombeczkę oczywiście bliżej. Metodą łowię tam na blisko osi zbiornika. Póki co, póki co z bombki dwie rybki wyjechały. Z metody wyjechały cztery, cztery albo trzy, trzy chyba. Patrzyłem sobie, że na tej bombce to, to tak średnio się dzieje, więc potestujemy sobie tą metodę. Na start podam sobie trzy podajniczki, zanęcę tam właśnie tylko czarny pelet. Do nęcenia też użyję troszeczkę tej czwóreczki, którą wam pokazywałem. I samym pelecikiem zobaczymy, co się wydarzy, jak one będą reagowały. No tą metodę udało się trzy czy cztery te karpie złowić bez nęcenia, więc zobaczymy. Zaznaczymy ten punkt jeszcze raz, bo teraz a, chwileczkę rozkładałem sobie tutaj kamerę i tak dalej, więc mogło już to być wszystko rozmyte, co sobie tam wcześniej podałem, więc na nowo zaczynamy. Zaraz sobie naszykuję jeszcze parę e, przynęt do, do przetestowania kolorów i tak będziemy się e, bawić. Oczywiście będę cały czas tutaj pamiętał o naszej bombce blisko. Będę tam podstrzeliwywał tą kukurydzę i Co jakiś czas położymy tam zestaw, zobaczymy, czy, czy coś tam się pojawiło, czy coś tam bierze. Póki co tendencja wskazująca jest na pelet. Ta kukurydza mi troszeczkę słabiej odpala niż ten pelet, no ale zobaczymy. Mamy godzinę dwunastą, więc, więc jeszcze jest e, dużo czasu na testowanie. No, ostatni podajniczek i zaczynamy łowić. Taki oto karpik. Nieduży, ale wędkę prawie wciągnął. No, na bombeczkę tym razem. Dokładnie po pięciu i pół minutki mamy pierwsze branie od zanęcenia. Nie ma dramatu. Jest jakiś karpik, tak mi się przynajmniej wydaje. Miałem dzisiaj z bombki jednego e, amurka fajnego, ale niestety zestaw przepracowany po Grand Prix nie wytrzymał. Nie chciało się zawiązać nowego i tak to wyszło. No, no. Bardzo przyjemne te karpiki są na tym łowisku, podoba mi się to. Waleczne. Stosunkowo szybko się je holuje. No też szybko się je holuje, bo po prostu i dystans niezbyt pokaźny. Oj. No i poszedł. Chciałem go przy samym brzegu nisko holować i za płytko. Mamy kolejny rzut, kolejne branie, ale to jest znowu na bombkę. A metoda, poza tym jednym karpiem, którego odłowiłem, tam nie grała. Donęcałem, próbowałem zmieniać waftersy, ale spiąłem. Niestety. No i co mówiłem, że zmieniłem waftersy, nic to nie grało. Zaraz wrócę z powrotem tam zobaczyć, czy coś tam się zadziało na tej metodzie. Jak się nic nie zadziało, to jeszcze spróbujemy zaszklankować, zobaczymy na grubo może. Bo ewidentnie ta ryba reaguje na ten pelet. A i to też widać na tej bombce, jak się tam jej dostrzeliwuje tego peletu, to ona się zaczyna pojawiać, wkręca się. A, ale ciężko o branie. I, i zobaczymy. Zobaczymy, czy za, za, jak zaszklankuję, to coś mi to pomoże, czy, czy nie do końca. Ale donęcenie samym podajnikiem nic mi nie dawało, więc zobaczymy grubiej trochę. Ja już mam szklaneczkę. Podajemy dwie szklanki peletu ósemki. Jak one mają dzisiaj chęć pokazywać się przy tym pelecie, to im tam podamy. dwudziesty siódmy metr zaklipowany.
O. Dwie szklaneczki ósemki, podam jeszcze jedną cztery i pół i, i z jedną kukurydzę. I zobaczymy. Może przyjdą do, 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 do czego? Do kuchni pojeść. Jeżeli na bombkę tam podchodzą do większej ilości, to może i do metody podejdą. Powiem wam, że spodziewałem się tego, że fajnie połowimy dzisiaj, bo stosunkowo jest niedużo ludzi. No, najgorsze jest to, że cały czas się zmienia pogoda. Ciągle kręci wiatrem, raz słońce, raz, raz chmury. Totalnie to się wszystko miksuje, miesza. I te ryby naprawdę z rana dobrze brały, bo jak przyjechaliśmy i zaczęliśmy łowić, to, no to nie trzeba było w sumie ani jakoś nęcić czy coś, nic, nic szczególnego tu nie zrobiliśmy i, i łapaliśmy ryby, no. Więc one fajnie reagowały. Każde jakieś podstrzelenie czy, yy, czy rzut metodą to, to były te ryby. A po prostu mniej więcej od południa totalna odcinka i jakieś totalnie pojedyncze ryby. Więc niedobrze, niedobrze. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Po prostu czy te ryby tak, tak tu mają. Czy może ta pogoda tak na nie działa, że, że one nie są chętne do współpracy. No zobaczymy. Kombinujemy cały czas. Zanęciłem teraz. Eee, damy im chwilę i sprawdzimy, co tam się dzieje. No słuchajcie, pierwszy rzut po szklankowaniu i po trzech minutach brania. Także nie wiem, czy przypadek, czy nie, ale zadziałało. A wcześniej leżała ta wędka, leżała i nic. Zobaczymy, może to będzie sposobem tutaj na te ryby. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. One ewidentnie chcą dzisiaj tego peletu i lepiej wchodzą do peletu niż do kukurydzy, ale zobaczymy, zobaczymy. O, jest taki malutek. No i nie pokażę wam dzisiaj żadnej ryby. Wracam do was z kolejną rybą. Teraz mamy po dwóch minutach brania.
Czyli albo mamy dwa razy farta i to jest czysty przypadek, albo zadziałało. Ja sądzę, że zadziałało, bo widać od razu, że e, tą rybę, że ona nam tam weszła. Kręci się nam po tym łowisku. Widzę tam, że to bąbluje tam. Więc jest dobrze. Teraz aby tylko wyjąć tą rybę, bo wypadałoby pokazać wam coś. Ale tu przy tym brzegu muszę uważać. No nie fajnie to tutaj wygląda. Niestety. Te ryby tutaj zaraz gruntują, one czują pod brzuchem, że jest dno. I wychodzi awaria. Ale mamy go. Od razu go do góry wziąłem. Więc jest spoko. No i jest. Opa. Taki nieduży, bo nieduży, ale jest. Nie wiem, czy miałem minutę podajnik w wodzie. I mamy trzecią sztukę. Trzeci rzut, trzecia sztuka. Super. O, amurek. Powiem wam, że trochę w tym roku łowiłem, nie ukrywam, ale jeszcze chyba nie złowiłem amura w tym roku. Jest sympatycznie. Cieszę się. Pat. O, rakieta. O, postaram się pokazać. Chociaż nie wiem, czy mi się uda. <laughs> O, dobra, nie będę go męczył. Niech ucieka. No słuchajcie, w momencie jak brania przycichły, donęciłem z powrotem. No i jest reakcja. W tej metodzie się tam kręci ta ryba. Więc ja jestem zadowolony z tego, czyli e, jutro tej szklanki raczej użyję. E, I teraz mamy amurka, tak mi się wydaje przynajmniej, coś długiego takiego. Się tutaj przewala. Jest amurek. O, całkiem ładny. Opa. <laughs> Mamy rakietę. Powiem wam, że do tego dwudziestego siódmego metra też jeszcze troszeczkę postrzeliwuję tam peletem i daje to chyba też efekt. Także mam nadzieję, że, że są to słuszne wnioski i że się uda. A jutro dlatego podnosimy ryby nad podbierakiem. O, puszczamy. Dużo siły ma.
Powiem wam, że pomimo tego, że jest tu przy brzegu bardzo płytko, ale naprawdę bardzo płytko, to widzę, że te ryby podchodzą do tego brzegu. One nie to, że trzymają się tylko osi, ale i blisko też można ich połowić. Więc trzeba będzie jutro pamiętać o tej bliskiej linii, żeby jej pilnować i nęcić. Normalnie teraz jak siedziałem, pilnowałem sobie metody, to widziałem, jak tu mi e, karpiki pływają, więc no. Tak to wygląda. Jeszcze sądzę, że ze dwie rybki i będę, będę kończył tą dzisiejszą walkę, bo pelecik się kończy. A ja też bym coś zjadł, nie tylko ryby. Mamy czwarty rzut. Czwarta rybka. Kręcają się. Zobaczymy jak długo. Melduje się kolejny. Ale zobacz, pusto. Zbieramy się już. Ale jeszcze jeden rzut oddam. Może jakiś większy się na koniec trafi. Piękne słoneczko wyszło, piękna pogoda się zrobiła. Ale w brzuchu pusto. Trzeba będzie się zbierać. No dobrze widzowie, ta rybka była ostatnia. Ja już spakowany, jak możecie zobaczyć, puściutko. Gotowy na jutrzejsze wyzwania.